Są tematy, które dzielą, są też takie, które naturalnie łączą. Dzisiaj mam nadzieję, jestem przekonany, że przeniesiemy się w ten drugi obszar, bo porozmawiamy sobie o kierowcy, który, jak mawiają Brytyjczycy, bije zdecydowanie mocniej niż mogłaby wskazywać na to jego waga. Porozmawiamy sobie o niekwestionowanej gwieździe tego sezonu, porozmawiamy o Lando Norrisie, dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest niedziela, 25 lipca, Daniel Biały, Echa Padoku, 113 punktów, 3 podia oraz trzecie miejsce w klasyfikacji kierowców. Tak przedstawia się obecny dorobek Lando Norrisa i szczególnie ta ostatnia pozycja może budzić respekt, robić wrażenie, jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, że McLaren dysponuje w tej chwili trzecim, czasami czwartym najszybszym samochodem w stawce. Co jest sekretem tak wysokiej pozycji Lando Norrisa? Nie tylko szybka jazda, nie tylko umiejętność obchodzenia się z samochodem, ale przede wszystkim bardzo równa forma, czego najlepszym potwierdzeniem jest absolutny rekord, jeżeli chodzi o McLarena. 15 ostatnich wyścigów ukończonych w punktach. To też robi wrażenie, jeżeli weźmiemy pod uwagę nazwiska, jakie przewinęły się przez fotele samochodów z Woking. Gwiazda, która do tej pory dawała pojedyncze rozbłyski, zaczyna świecić bardzo mocnym światłem. A jak to wyglądało na początku kariery Lando Norrisa? Bardzo podobnie, ale żeby to zrozumieć, musimy cofnąć się do momentu, kiedy Lando jako siedmiolatek wybrał się z ojcem i bratem na lokalne zawody kartingowe. Choć początkowo kręciły go dwa kółka, to co zobaczył spodobało mu się tak bardzo, że poprosił ojca o to, żeby dał mu szansę sprawdzić się za kółkiem karta. Zachcianka bardzo szybko przerodziła się w pasję, choć jak sam kierowca wspomina, nie czuł on wtedy na sobie absolutnie żadnej presji. Po roku takiej zabawy za kółkiem Lando dołączył do lokalnego zespołu kartingowego BRM i to był dla niego okres intensywnej nauki, a jednocześnie przepustka do bardziej poważnego ścigania. W historii takiego cudownego dziecka, złotego chłopca, tutaj właśnie powinien pojawić się fragment o dominacji, sukcesach i kolejnych mistrzowskich tytułach. Nie znajdziecie tego w biografii Lando Norrisa, bo jak sam wspomina, nie był to okres okraszony sukcesami. Pierwszy sezon ukończyłem na 14. pozycji w klasyfikacji generalnej. Nigdy nie byłem tak naprawdę najszybszy. To nie było tak, że dominowałem lub coś w tym stylu. Potem przyszły mistrzostwa na poziomie krajowym i w ostatnim roku skończyłem rywalizację na czwartym miejscu.
And who do you think your main competition is going to be for you this season?
My main competition is probably going to be Jamie Caroline and Dan Ticktum. So I reckon if we can try and beat them throughout the season, it'll be good and we can win the championship.
Where do you think you're stronger than them?
Round the corners, I feel quite confident and I can catch them, but they catch me back up down the straight, so hopefully I can keep it up.
Przełomowym momentem było zatrudnienie menadżera, który nakreślił ścieżkę rozwoju młodego kierowcy. Tutaj dotykamy kwestii finansowych, które w przypadku wielu młodych talentów stają się przeszkodą. W tym przypadku były raczej tłem, kiedy ma się ojca, którego nazwisko kręci się wokół listy 500 najbogatszych ludzi na wyspach. Własny sprzęt od pierwszego dnia, menadżer, to na pewno nie zrobiło z Norrisa dobrego kierowcy, ale dało mu takie solidne fundamenty, stabilizację, która pozwoliła na to, żeby skupił się tylko i wyłącznie na rywalizacji. Bardzo szeroki program startów. Norris momentami ścigał się kartami w różnych specyfikacjach, w różnych miejscach świata. Pozwolił mu nabrać umiejętności oraz doświadczenia, co dało owoce w postaci kartingowego Mistrzostwa Świata w 2014 roku. Rok później po ten tytuł sięgnął polski kierowca Karol Basz. Jego nazwisko przywołuję tu nieprzypadkowo. Obecnie bardzo dużo mówi się na temat pewnej luki w rozwoju młodych talentów, którzy w młodym wieku wygrywają absolutnie wszystko. Nie ma tego kolejnego kroku. Są po prostu za starzy na karting i za młodzi na to, żeby pójść w poważne ściganie. Norris wspomnianą lukę wypełnił startami w Ginetta Junior Championship, serii, która współtowarzyszyła brytyjskim mistrzostwom samochodów turystycznych. Choć Lando wyglądał jak maskotka, często o dwie głowy niższy od swoich rywali, to szybko pokazał błysk. Już w drugim weekendzie wyścigowym dwukrotnie stanął na podium. Wkrótce później zaliczył serię 5 pierwszych pól startowych, z których 3 zamienił na zwycięstwa. Ostatecznie ukończył mistrzostwa na trzecim miejscu z 4 zwycięstwami na koncie i tytułem debiutanta roku.
Lando Norris takes the checkered flag here at Croft. Norris wins.
Lando Norris. Oh, that was great to watch, guys.
This is Chadwick, and she's going all the way around the outside.
Oh, there's a song about that. I think it was from Eminem. But it's a move for the lead now. Lando Norris sticks it down the inside of James Kelly.
What a win from Lando Norris.
This is great. This is what a Sunday afternoon's about.
Choć wyniki w Ginetta Junior Championship były obiecujące, Lando kolejny krok postawił w Formule 4. Tutaj ponownie pomogły te bardzo solidne fundamenty finansowe, bo Norris jednocześnie ścigał się w brytyjskiej, włoskiej oraz niemieckiej edycji Formuła 4. To dało owoce w postaci mistrzostwa rodzimej serii oraz kilkakrotnie udało mu się stanąć na podium poza wyspami. Rok 2016 był absolutnie rekordowy pod względem ilości serii, w których Norris się ścigał, przejechanych wyścigów, zwycięstw oraz zdobytych tytułów. Oficjalne statystyki wskazują, że wygrał 21 z 60 wyścigów, w których wziął udział, zapisując na swoim koncie 3 tytuły mistrzowskie w takich seriach jak Renault Cup 2.0 czy nowozelandzkiej Toyota Racing Series. To był też początek przygody z Formułą 3, którą wygrał w kolejnym sezonie jako debiutant, zostawiając daleko za plecami takie nazwiska jak Schumacher, Ilott czy Mazepin.
I wasn't going to be like 100% ready for F3. It's a very good step in between F4 and F3. So just to give it another year of me learning, me practicing, me racing, Just to get some more experience, really. Next year, I haven't decided yet. I will be moving up into another category. To be honest, it's more looking down the route of Formula 3. The category is very competitive. There's a good history of competitors that have gone in that championship, have ended up being Formula 1 drivers. So that's my dream. I want to become a Formula 1 champion. We'll see how it goes.
Ciekawostką jest fakt, że dominujący wtedy w Formule 3 zespół Prema po wspólnych testach nie zdecydował się podpisać kontraktu z Lando Norrisem. Jedną z przyczyn mogły być problemy, z jakimi Norris borykał się na startach wyścigów, czym tracił bardzo wiele pozycji wywalczonych w kwalifikacjach. Lando sobie z tym tematem poradził, inni rywale borykają się z tym do dziś. To, czego nie dostrzegła Prema, zauważył Zak Brown. W lutym McLaren objął Norrisa programem młodych kierowców, by już w sierpniu dać mu pierwszą szansę za kółkiem bolidu Formuły 1. 91 okrążeń, drugi czas dnia to obok testu Roberta Kubicy był najbardziej gorący, najbardziej dyskutowany wtedy temat. Wkrótce później Norris oficjalnie zajął posadę kierowcy rezerwowego i rozwojowego, a Zak Brown opisał go jako jednego z najlepszych wschodzących kierowców samochodów jednomiejscowych na świecie. Po takich deklaracjach rywalizacja w Formule 2 zdawała się być jedynie pomysłem na przechowanie tego młodego kierowcy do momentu, kiedy zwolni się ten właściwy fotel wyścigowy. Norris, wygrywając tylko jeden wyścig, był w stanie zapewnić sobie drugie miejsce w końcowej klasyfikacji. Pokazał to, z czego obecnie słynie, co jest jego wizytówką: równą, konsekwentną jazdę w czołówce. Lepszy od niego okazał się wtedy tylko George Russell, a za plecami Norris zostawił Alexa Albona. Równolegle młody kierowca zaliczył kilka piątkowych treningów z McLarenem i oficjalne potwierdzenie było tylko kwestią czasu, a to obiegło świat 3 września 2018 roku. Zdarzenie z Formuły 1 nie było dla Norrisa 6 nieukończonych wyścigów i 11. pozycja w klasyfikacji końcowej. Trudno nazwać to debiutem marzeń. Strata punktowa do partnera zespołu była naprawdę duża, choć stabilizacja formy w końcowej części sezonu dawała nadzieję na poprawę, choć chyba nikt w McLarenie nie spodziewał się, że ten kolejny sezon rozpocznie się od tak mocnego uderzenia. Podium i pogruchotane żebra przez szefa zespołu. Te obrazki pamiętają nie tylko kibice McLarena. Później tego wyczynu nie udało się powtórzyć żadnemu z kierowców, choć Lando ponownie przegrał w tej wewnętrznej rywalizacji, tym razem strata wyniosła zaledwie 8 punktów. Postęp był ogromny, czego najlepszym dowodem jest końcówka sezonu i seria punktowa, która trwa do teraz. Za nami zaledwie 10 wyścigów obecnego sezonu, a Norris za chwilę będzie miał na swoim koncie więcej punktów niż w obu poprzednich sezonach razem wziętych. Kierowca już trzykrotnie stawał na podium, otarł się o pierwsze pole startowe, miał realną szansę walki na zwycięstwo.
Przewaga nad partnerem zespołu jest ogromna, przecież Ricciardo nie jest debiutantem, Ricciardo jest wielokrotnym zwycięzcą wyścigów. Trzecie miejsce w klasyfikacji kierowców i 15 kolejnych wyścigów ukończonych w punktach to świetna zapowiedź tego, co dopiero przed nami, bo historycznie Norris pokazywał swoją lepszą stronę dopiero w drugiej połowie sezonu. Dostrzegam tutaj jeszcze jeden fenomen. Pieniądze, jak słyszeliście, odegrały ważną rolę w rozwoju kariery Norrisa, ale nikt nie wypomina mu bogatego ojca. Dlaczego? Może dlatego, że to kwestia sposobu bycia tego młodego kierowcy, a może chodzi o to, że pokonał wszystkie szczeble tej wyścigowej kariery, zanim trafił na szczyt, nie szukał gdzieś po drodze żadnej drogi na skróty. Z tym pytaniem Was zostawię, jestem ciekaw Waszej opinii, którą na pewno wyrazicie w komentarzach. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję, że kolejny raz byliście ze mną. Jestem ciekaw, jak spodoba Wam się ten format magazynu. Czekam na Wasze komentarze. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.
Hi, Mum. I know you are right, Mum. You're right. Ash? You're happy for us to push this in though, you, innit? Can I call you back in like 2 minutes? I'm just doing.